A na co powinienem zwracać uwagę pod względem funkcjonalności foteli masujących?
Programy automatyczne. Daje się sterować manualnie, a tak generalnie. Bardziej naciskamy. Cała gama. Ok, więc przechodząc do foteli masujących i funkcji, jakie one mają i tak naprawdę jak te funkcje od-, mogą odpowiedzieć na Twoje e, potrzeby. Więc e, główne, e, główna rzecz, najważniejszy w fotelu masującym będzie mechanizm masujący, ten, który działa na plecach, w modelach, które mają L-shape, jeszcze pod pośladki podchodzące. On jest jak, tak naprawdę korem, on jest kręgosłupem fotela masującego i jego poziom zaawansowania, ilość technik, które potrafi wykonać, wpływają na, na to odczucie masażu, na jego jakość. No i teraz tak, programy automatyczne. Im więcej, no to tym swobodniej będziesz mógł korzystać z fotela masującego, nie zastanawiać się, jak to włączyć, jaki program wybrać, gdzie go ustawić, tylko po prostu uruchamiamy pro-, program automatyczny, e, powiedzmy relaks, czy jakiś ache relief, czy jakiś na, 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 na obolałe mięśnie i po prostu ta funkcja zaczyna działać. Mamy z góry zdefiniowane piętnaście minut masażu, e, więc ilość programów automatycznych im większa, tym bardziej ułatwia nam e, życie. Każdy tak naprawdę fotel masujący daje się sterować manualnie, więc możemy zawsze wybrać, co chcemy w każdym fotelu, jaką technikę, gdzie ją ustawić i tam sobie ustawiać, więc e, to nie jest żadna różnica między fotelami, ona jest wszędzie, ale też warto wiedzieć, że e, wtedy możemy się bawić tymi technikami. A chcę mieć ugniatanie na szyi, albo chcę mieć, nie wiem, e, rolowanie gdzieś tam na odcinku piersiowym, więc e, to jest to. Więc zwracajmy uwagę na masażery. Im bardziej rozbudowane, tym więcej nam jakby dostarczą e, frajdy, więcej relaksu nam zapewnią e, w masażu. Wchodzić trzeba teraz też w kwestię siły. No to teraz trzeba też sobie powiedzieć, czy ja lubię mocny masaż, czy delikatny, tak? Więc są fotele, które już generalnie zazwyczaj doradca klienta też powie, ten jest, wie pan, trochę mocniejszy, a ten może być lżejszy. A tak generalnie, chociaż można regulować w nich siłę masażu lub też szybkość masażu, co też tutaj już o tym rozmawialiśmy. No i jest zasada, że im bardziej leżąca pozycja, tym bardziej naciskamy swoim ciałem na fotel i jest masaż wtedy intensywniejszy. Więc w fotelach, które nie mają de facto regulacji intensywności, tym regulacją tego poziomu oparcia, tego naszego położenia na fotelu też możemy tą siłę regulować. No i to też sobie, sobie trzeba odpowiedzieć na pytanie, czy jak bardzo, jak, jak silny masaż my potrzebujemy, czy to ma być delikatniejsze coś, czy mocny masaż naprawdę też jesteśmy w stanie osiągnąć w fotelach masujących. Czyli mamy ten core, mechanizm masujący z programami automatycznymi, programami manualnymi, z regulacją siły. No i ważne są techniki, techniki, technologie skanowania, więc każdy też fotel masujący powinien mieć system skanowania, który chociażby w najprostszej swojej formie znajdzie, gdzie jest szyja, gdzie kończą się plecy, dokąd mogę prowadzić masaż, czyli tak, żeby po głowie tutaj nam nie masować masażerem, tylko wiedzieć, w którym momencie kończyć jakby ruch masażera w górę, gdzie w dół podjechać. Im wyższy model, tym będzie rozpoznawał lędźwie, odcinek piersiowy, w lędźwiach głębiej będzie wchodził, w piersiowym trochę płycej, będzie mógł to rozpoznawać, a już w najbardziej zaawansowanych fotelach, gdzie jest sztuczna inteligencja już jakby do pracy zagarnięta, no to tam już ten fotel jest w stanie jeszcze na bieżąco reagować na sztywność i napięcie tych mięśni, więc jeżeli czuje, że jest mięsień bardziej oporny na masaż, twardy, napięty, tym tam stosuje mocniejsze techniki lub te techniki bardziej rozluźniające i to też się dzieje na podstawie też skanowania, tak? Więc skanowanie to na to trzeba zwrócić uwagę i jak dokładne to jest skanowanie, to, to też trzeba zawsze dopytać. Skanowanie też po, pozwala nam dopasować właśnie do wzrostu, czyli są osoby wysokie, są osoby niskie. Najlepiej mają osoby w fotelach masujących, bym powiedział, gdzieś do metra osiemdziesięciu to już mają jakby cały wachlarz foteli dostępny, a, a wyższe, wyższe osoby już muszą w tych takich bardziej większych fotelach się tutaj poruszać, żeby ten masaż uzyskać, a skanowanie pozwala nam też na to, żeby właśnie wyczuć, jaka, jaki jest wzrost osoby, która właśnie masuje się na fotelu. Dalej zwrócić uwagę można na to, jakie ma poduszki powietrzne. To jest dodatkowy mechanizm też w fotelu, ale jeżeli mamy na przykład potrzebę, że zawsze mamy takie, nie wiem, spięte łydki czy spięte e, ręce, gdzieś tu ta krew nam nie za bardzo odpływa albo to było spowodowane pracą siedzącą gdzieś przed komputerem, to super działają poduszki masujące, czyli też skurcz, rozkurcz mięśni zapewniają i też warto zwrócić uwagę na to, e, czy jak, czy fotel ma poduszki masujące w miejscach, które nas interesują, jak łydki właśnie, czy przedramiona i, i jak tutaj możemy tym pracować, bo to naprawdę bardzo fajny też efekt masażu jest. Są funkcje takie jak właśnie rolki na stopy, więc jeżeli potrzebujesz, e, lubisz masaż na stopy, e, nie wiem, często właśnie masz bardziej pracę stojącą, gdzieś kobiety więcej na szpilkach, w szpilkach chodzą, no to faktycznie te rolki masujące stopy też tutaj jak najbardziej będą jakby takie potrzebne, użyteczne w tym fotelu i też można by było szukać fotela, który jednak te rolki masujące na stopy ma. No i jest cała gama dodatkowych funkcji, jak ogrzewanie, jak właśnie programy rozciągające, jak nawiewy zjonizowanego powietrza, czy jak odtwarzacze muzyki wbudowane. To są wszystko dodatki, które nam mają uprzyjemnić ten masaż, które mają spowodować, że jeszcze bardziej to wszystko komfortowo odczuwamy. E, oczywiście jedne są bardziej ważne, drugie mniej ważne, a czasami nawet niektóre, powiedzmy, że nie musiały być, ale to też jest takie pytanie, czy w samochodzie jest potrzebne radio. No fajnie jest coś posłuchać, więc fajnie jest mieć ciepłe oparcie, jak, jak się masujemy. Czy to jest potrzebne, czy nie, to też każdy indywidualnie musisz sobie wtedy odpowiedzieć na pytanie, czy chcę mieć to, czy nie. W wyższych modelach raczej im wyższy model, im bardziej zaawansowany, im, im droższy. Przez to to też będzie miał tą, te, tych funkcji coraz, coraz, coraz więcej, a to są dodatki. Zwracać uwagę trzeba na masażer, ilość programów automatycznych, techniki manualne, jak skanuje e, i e, systemy poduszek powietrznych. E, to są, to są, to są ważne rzeczy. I na koniec dodam jeszcze ten sposób rozkładania, o którym też już rozmawialiśmy. Są fotele, które rozkładają się do pozycji płaskiej, takiej leżącej, takiej flat, horyzontalnej, a są fotele, które rozkładają się do pozycji zero gravity, też troszeczkę inaczej odczuwamy wtedy masaż, inaczej rozkłada się napięcie na ciele <clears throat> w tym fotelu, więc to też warto sobie przemyśleć. Niektórzy nie lubią tej pozycji takiej jak w fotelu bujanym do tyłu odchylanej, chociaż ona jest częstsza w fotelach masujących, ale wybierają te fotele z pozycją właśnie prostą, płaską, taką horyzontalną, bo w tej najlepiej im się masuje. Więc to też już indywidualne kwestie, na które można by było e, zwrócić uwagę. I tak naprawdę powiedziałem w skrócie, szybkim skrócie, o tym wszystkim, na co można by było zwrócić uwagę przy funkcjach foteli i jak one na Twoje potrzeby mogą e, przekładać się, jakie pytania sobie zadać, decydując, czy, czy wybrać tą funkcję, czy nie, czy to jest mi potrzebne, e, czy nie. Więc tutaj można by było sobie tak to e, rozbić, a tak naprawdę w każdym naszym jednym spotkaniu wcześniej, wcześniejszym rozmawialiśmy o, szczegółowo o każdej tak naprawdę z tych funkcji.
Rynek jest dość szeroki, na pewno są jakieś niuanse, na które jeszcze powinienem zwrócić uwagę.
No to kolejna historia, zapraszam, może porozmawiamy dalej o tym.